650 dongów, nie? Za tą atrakcję. Dużo pieniędzy to jest, nie? Ja już mi 500 się skończyły, nie? Ja zapłacę kartą, bo szkoda mi dongów.
Chcesz zapłacić proszę za mnie?
No dobra. Can I have pay for two?
Tu.
Droższa atrakcja Wietnamu, nie? Zapłaciliśmy za to 20 funtów. Sami ocencie, czy jest warte to 20 funtów. Pewnie w Europie to by kosztowało z 80 funtów, no ale zobaczymy, no. Teraz taksówka. No to. Jak biali ludzie podróżujemy. 20 funtów, no to wymagamy, tak?
Tak, wymagamy.
Przynajmniej podwózki, ja przynajmniej dwóch Instagramów od dziewczyn i drinka. No. Właśnie wchodzimy na most. Rekord Guinnessa. Najdłuższy szklany most. <laughs> Śmieszniejsze jest to, że Adam ma lęk wysokości i to duży, nie? Ja to tak średnio mam, nie? Ale dobra. Podobno co teraz będziemy robić, to jest bardziej ekstremalne. Ja jestem ciekaw, jaka będzie moja reakcja, nie? Ja, czekaj, nagram to z boku. Wygląda to tak. Najdłuższy most Guinnessa. A co ty takie kroczki małe dajesz? Adam, co ty takie kroczki małe?
Anka, przestań.
Znaczy rozumiem ludzi, którzy mają lęk wysokości, nie? Jakbym... W sumie też mam jakiś lęk wysokości. W sensie takim, że jakbym trzymał się poręczy na jakiejś przepaści i wiedział, że tylko ta poręcz jest moją ostoją, że jak ją puszczę, to będzie już po mnie, to wtedy bym miał większy, no. Ale powiem wam, trochę dalej się idzie, to tak trochę niepewniej, no. Ty, tutaj jeszcze głębiej jest.
Wiesz, po co są te liny? Żeby on się nie wyginał na boki. Podczas wiatru. Bo on by się rozpuścił.
Tutaj może wiać. Fajna atrakcja, super. 20 funtów się opłacało, ale jeszcze będę negocjował tą Coca-Colę za darmo chociaż. A tutaj jest narysowane ten, nie zjeżdżajcie dupą schodów i małe dzieci taśmą trzeba obwiązać. Dziwne te znaki w Wietnamie mają.